Droga, której nie ma na mapie. Grupa przyjaciół wraca z weekendowego wypadu w góry. GPS nagle przestaje działać, sygnał znika, a mapa telefonu pokazuje tylko szarą plamę. Zatrzymują się na skrzyżowaniu, gdzie stoi zardzewiały drogowskaz z napisem, którego nikt nie potrafi odczytać. Postanawiają pojechać na skróty, bo droga wydaje się prowadzić z powrotem do cywilizacji. Po kilku minutach jazdy orientują się, że mijają te same drzewa, ten sam znak ostrzegawczy, ten sam porzucony samochód, jakby krążyli w miejscu. Kiedy próbują zawrócić, na poboczu pojawia się starsza kobieta w czarnej chustce. Mówi, że mogą wyjechać, ale muszą zostawić coś cennego. Nie rozumieją, o co jej chodzi, dopóki jeden z nich nie znika, a telefon pozostałych znów pokazuje zasięg. Wracają do domu w milczeniu. Tydzień później jeden z ocalałych zauważa na Google Maps nową drogę, dokładnie tam, gdzie byli. Droga nosi imię zaginionego przyjaciela.